Cześć, co powiesz na szybki obiad z tofu? Wystarczy, że tofu pokroisz na grube plastry i podsmażysz je razem z pieczarkami. Ja je doprawiłam papryką ostrą, odrobiną soli himalajskiej i tak naprawdę tyle. Pod koniec dolałam mleczka kokosowego, żeby nadać kremowej konsystencji. Tak samo mleczka dodałam do makaronu ryżowego oraz dosypałam do niego curry i również odrobinę soli. Do tego dorzucę ulubione warzywa. W tym wypadku będzie to ogórek świeży i rzodkiewka. I mam obiad gotowy w 15 minut. Jeżeli propozycja Wam się podobała, koniecznie przetestujcie, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i koniecznie zapoznajcie się z pozostałymi filmami na kanale. Smacznego!